Witam Was na kanale Krasnoludzkie Opowieści. Ja jestem Lubosz, a ta seria nazywa się Bitwy Książkowe, gdzie książki walczą ze sobą na papier i atrament. Dzisiaj zmierzą się ze sobą seria Władca Pierścieni oraz seria Harry Potter. Bitwy książkowe, czas zacząć. Na początku rozważałem, czy nie zrobić recenzji tych książek, ale stwierdziłem, że to jest trochę bez sensu, ze względu na to, że te książki są już na tyle znane, że co mam wam powiedzieć, że Władca Pierścieni to książka o elfach i krasnoludach, czy że Harry Potter to książka o magii. Dla tych z was, którzy oglądają bitwy książkowe pierwszy raz, wyjaśnię krótko zasady. To nie są jakieś merytoryczne dyskusje czy poważne rozważania na temat tych serii, tylko takie luźne strzały, proste kategorie. Dzisiaj będzie ich akurat jedenaście i książki ścierają się w tych kategoriach. Ostatecznie książka, która będzie miała więcej punktów, wygrywa całą bitwę. Czyli bardzo prosto, książka może po prostu dostać jeden punkt lub go nie dostać. Oczywiście mogą być też takie sytuacje, kiedy obie książki dostaną po punkcie, ale mogą być takie, w których obie dostaną zero. Pierwsza kategoria, która fabuła jest ciekawsza? I zacznę tutaj od Władcy Pierścieni. Moim zdaniem fabuła tam nie jest obecnie tak ciekawa, jak mogła być kiedyś. Może dlatego, że wiele książek wzoruje się na Władcy Pierścieni i po prostu wiele takich książek już przeczytałem. I wydaje mi się to taka po prostu typowa historia o walce dobra ze złem w klimacie takim bardzo baśniowym. Harry Potter jest napisany znacznie nowocześniej. Wydaje mi się, że ma pojedyncze elementy ciekawsze, ale jednak tak w gruncie rzeczy, szczególnie patrząc na pierwsze tomy, to jest wciąż taka prosta historia o walce dobra ze złem, więc obie książki dostaną tutaj pojedynce. Druga kategoria, która książka bardziej wciąga? Teraz zacznę od Harry'ego Pottera i wydaje mi się, że ta książka jest napisana ciekawie, w takim klimacie trochę detektywistycznym, chociaż nie widać tego na pierwszy rzut oka. Jest też dużo takich wydarzeń, elementów świata, które wciągają same w sobie, więc mi tą książkę zwykle czytało się zawsze tak, książkę, serię, że brałem książkę do ręki i w przeciągu powiedzmy doby, dwóch ta książka była już skończona w zależności od grubości. Władca Pierścieni ma dużo ciekawych elementów, natomiast wydaje mi się, że nadmiar opisów sprawia, że tą książkę czyta się trochę powolniej, dlatego w tej kategorii Harry Potter dostanie jeden punkt, a Władca Pierścieni zero. Kolejne starcie.
Główny protagonista. I tutaj, o ile w Harrym Potterze sprawa jest jasna, bo jest to Harry, we Władcy Pierścieni można dyskutować, ale powiedzmy, że ja wybieram, że będzie to Frodo. E, więc tak, zaczynając od Harry'ego. E, Harry to jest taka typowa postać z powieści młodzieżowej. E, nie jest zbyt głęboko zbudowany, a jednocześnie nie jest bardzo płytki. Przechodzi on przemiany, które są właśnie typowe dla takiego wieku dziecięcego. Jest to bardziej ciekawe z perspektywy czytelnika, który jest młodszy, a nie z perspektywy tego, który jest starszy. Natomiast Frodo bardziej zmaga się z taką odpowiedzialnością, z której mógłby zrezygnować, ale nie chce, bo czuje, że to, co robi, musi zrobić dla dobra świata. Wydaje mi się, że obaj ci protagoniści są ciekawi, więc obydwie serie dostają ode mnie po jednym punkcie. Czwarte starcie. Główny antagonista. I tutaj niestety wydaje mi się, że w obu książkach ci antagoniści zostali potraktowani dość płytko. Obydwoje są po prostu złymi panami, którzy chcą zapanować nad światem, zniszczyć wszystko co dobre i tak dalej. Więc obie książki, obie serie dostaną ode mnie po zerze. Piąte starcie. Mędrzec, czyli pojedynek Gandalfa i Dumbledora. Wydaje mi się, że Dumbledore to jest taki bohater, który na początku sprawia wrażenie mądrego, tajemniczego, dobrego, a później okazuje się, że jest taki trochę cyniczny, wykorzystuje Harry'ego w pewnym sensie i dlatego nie za bardzo go lubię. Natomiast Gandalf, chociaż potrafi czasami się zezłościć i powiedzieć parę ostrych słów, no to tutaj to dobro, które w nim jest, zawsze przoduje i zawsze jakby jest takim właśnie tym charyzmatycznym przywódcą duchowym, którym powinien być. Dlatego jeden punkt będzie dla Gandalfa, a dla Dumbledora zero. Szóste starcie. Bohater od negatywnego do pozytywnego. I tutaj będą się bić ze sobą Snape i Boromir. Wydaje mi się, że Snape to jest taka postać, którą większość ocenia pozytywnie, bo mimo tego, że przez większą część fabuły jest zły, to na koniec odkupuje swoje winy.
Ale ja myślę, że Snape od początku do końca jest zły, bo tak naprawdę tylko ze względu na swoją samolubną miłość do Lily jakoś robi coś dobrego na koniec dla Harry'ego, a tak naprawdę przez cały czas mógłby go traktować dobrze, dlatego go nie lubię. Jeśli chodzi o Boromira, to jego wątek wydaje mi się znacznie mniej płaski. Boromir ma do dyspozycji potęgę, która jest zabroniona, ale jednocześnie wie, że jeśli z niej skorzysta, to może uratować swój lud. I to zło i dobro jest tutaj takie właśnie bardziej płynne i bardziej ciekawsze. Dlatego jeden punkt dostanie seria Władcy Pierścieni, a zero punktów Harry Potter. Dochodzimy do siódmego starcia. Na razie idzie prawie łeb w łeb z jednym punktem na korzyść Władcy Pierścieni. A siódma potyczka to będzie bohaterowie poboczni. W jednej i drugiej serii wydaje mi się, że ci bohaterowie napisani są dość prosto. Siłą rzeczy jedna to seria młodzieżowa, druga to taka seria poważniejsza, ale baśniowa. Ale wydaje mi się, że w Harrym Potterze jest więcej ciekawych bohaterów. Jest dużo takich dziwaków, którzy są zastanawiający sami w sobie. Natomiast we Władcy jest chyba za dużo takich postaci, które można określić praktycznie tylko jedną, dwoma albo trzema cechami. Dlatego jeden punkt dla serii Harry Potter. Kolejne starcie to świat. I tutaj obie książki wydaje mi się, że są bardzo ciekawe, bo Harry Potter to jest przede wszystkim kreatywność, bardzo dużo wymyślonych rzeczy takich trochę dziwnych, trochę ciekawych, trochę magicznych, a Władca Pierścieni to jest taki świat bardziej z punktu widzenia mitologicznego ciekawy, dlatego nie mam chyba innego wyboru, tylko obu seriom dać po jednym punkcie. Przed, przedostatnie starcie, przesłanie. I w Harrym Potterze to przesłanie jest takie dość typowe dla książek młodzieżowych, czyli dobro, przyjaźń i tak dalej. Nie ma jakichś grubych rozkmin o strukturze świata. We Władcy Pierścieni paradoksalnie jest podobnie, aczkolwiek jednak jest tam więcej wplecionych takich filozoficznych motywów. Wydaje mi się, że mimo czasami, nawet jak się cytuje Władcę Pierścieni, to mimo prostych przesłań zawsze jest tam jakieś drugie dno. Dlatego jeden punkt dostanie Władca Pierścieni, a zero Harry Potter. Przedostatnia kategoria.
Styl, opisy. I tutaj nie trzeba chyba robić dużych rozkmin, żeby stwierdzić, że Władca Pierścieni wygrywa to starcie. Wszyscy wiedzą, jak wyglądają opisy we Władcy Pierścieni. Niektórym się podobają, niektórym się nudzą. No ale trzeba przyznać, że są zrobione epicko na pewno. Natomiast Harry Potter, Harry Potter raczej stoi akcją, więc tych opisów jest tutaj mniej i są takie bardziej, powiedzmy, rzeczowe. Jeden punkt dla Władcy i zero dla Harry'ego. Ostatnie starcie. Styl, dialogi. No i wiadomo, że Harry Potter stoi dialogami, tam cała akcja jest w zasadzie prowadzona tymi dialogami, no i są zrobione w fajny sposób. Natomiast we Władcy te dialogi stoją raczej na jakimś tam kolejnym planie i nigdy mnie nie zachwycały, dlatego Harry dostanie tutaj jedynkę, a Władca dostanie zero. Zwycięzcą bitwy jest więc Tur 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 Werble, Władca Pierścieni. Pamiętajcie o tym, że tak jak mówiłem na początku, te wszystkie starcia, ta cała bitwa to jest czysto rozrywkowy twór. Ja oceniam i wymyślam odpowiedzi na te kategorie na bieżąco, więc czasami zdarzy mi się nawet powiedzieć jakąś głupotę. Dlatego traktujcie to czysto rozrywkowo. To tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie. Jeśli podobał Wam się ten film, to zapraszam Was do subskrybowania, do kliknięcia dzwoneczka i polubienia filmu. Jeśli macie propozycję jakiejś kolejnej bitwy, albo po prostu chcecie ze mną o czymś pogadać, to piszcie w komentarzach. I zapraszam Was do obserwowania mojego profilu na Instagramie Krasnoludzkie Opowieści. Cześć!